Justyna Wojciechowska, TVreklama, jest z nami Robalini, cześć.
Siemanko.
Jak wrażenia po face to face?
No bardzo dobrze, myślę, że go zdominowałem psychicznie.
Tak? Myślisz, że go rozwaliłeś psychicznie?
No, było można to zobaczyć, każdy to widział.
A jak ocenisz jego właśnie zachowanie, to, że on się tak rzuca, taki jest, wiesz, nabuzowany?
Właśnie ocenię to zachowanie tak, że to pokazuje tylko to, jaką ma słabą psychikę.
Przegrałeś z Body Christem na Elite Fighters. Czy już zażegnany jest konflikt w tym momencie?
Znaczy nie jest zażegnany, ale nie chciałbym się z nim mierzyć po raz kolejny, ma za małe zasięgi jak dla mnie. No i druga sprawa jest taka, że za dużo waży. Mi się nie chce z takim rywalem w ogóle spotykać. Bo tam jest różnica chyba 70 kg czy tam 80 już teraz. Więc to jest 3 razy ja praktycznie.
Czy do ludzi, do których dzwonisz, czy ludzie, do których dzwonisz, są ustawieni, czy to po prostu robisz to tak po prostu?
Znaczy część ludzi jest ustawionych, a część po prostu jest randomowych z OLX-a. Ja zawsze staram się zrobić taki telefon, żeby nikogo nie urazić. Zawsze na końcu mówię, że to był żart. I w sumie tyle. Ale większość jest telefonów ustawionych, żeby widzowie mieli się z czego pośmiać. No ja mam dużo znajomych, którzy potrafią udawać takie akcje i ludzi to bardzo śmieszy. Ja się na tym wybiłem, więc tylko pokazuję to, że udaje się to.
A czy nie boisz się reakcji tych ludzi, którzy nie są ustawieni właśnie, że mogą mieć jakieś tam do ciebie...
Robiłem to już 3 lata, miałem kilka spraw w sądzie, zawsze zostałem uniewinniony, więc nie obawiam się takich rzeczy, bo no, wiem, na co mogę sobie pozwolić. Dzwonienie do kogoś i robienie sobie z niego żartu nie jest karalne, nawet jak ktoś by tam zgłosi, to nic mi za to nie grozi. Więc
A powiesz o sytuacji z pyszne.pl?
no, sytuacja z pyszne.pl jest taka, że po prostu widzowie zamawiali nam jedzenie. Na początku leciało jedzenie opłacone, później nieopłacone. No i zebrało się tyle kurierów. Kurier mi przyniósł taki kwit z moimi imieniami i nazwiskami, bo tam miałem chyba 5000 osób na streamie i poleciało bardzo dużo zamówień. Kurierzy zebrali się pod hotelem, przyjechała policja, ale sprawa zostaje wyjaśniona, byli to kurierzy z Ukrainy. Sprawa jest zgłoszona na prokuraturę i czekam cały czas na odpowiedź, już 2 miesiące przeszło. Ogólnie bym tego nie zgłaszał, ale oni sami zachowali się tak, że wjechali nam bezpodstawnie na pokój, napadli na nas i dlatego postanowiłem to zgłosić.
Jasne. Powiedz, z kim masz realny konflikt, oprócz Bagiety oczywiście, no bo teraz będziesz się z nim bił.
Czy myślę, że realny konflikt to jest z takimi już podupadłymi youtuberami, kiedyś tam byli topowi, to jest Gejuś i Tony BC. Myślę, że kiedyś jest szansa, żeby się z nimi spotkać w klatce na Prime.
Jak oceniasz swoje szanse z Bagietą?
Czy myślę, że jest na równo, bo moja pierwsza walka, wiem dużo, że ludzi sugeruje się tą poprzednią walką.
Tutaj widzimy mój
O, właśnie, zdenerwowany.
kamerkę zobaczył, to chce tutaj, żeby go nagrano właśnie.
Boisz się?
Znaczy nie boję się, bo wiem, że on to pajacuje, bo kamerkę zobaczył, światełko i już do tego leci. Ja mogę jedynie sobie posiedzieć i z tego się pośmiać.
Mamy ochroniarzy, także chyba nie musimy się bać.
Znaczy ja się nie bałem ani przez sekundę. <laughs>
Będzie skakał? Może odejdę.
Czy mnie to bardziej śmieszy niż ja czuję niepokój?
Nie szkoda. Jeszcze raz?
Mnie to bardziej śmieszy jego osoba niż wzbudza jakiś niepokój jakikolwiek.
Mamy Bagieta. Zobaczymy, co będzie się działo. I Bagieta został wyniesiony. Bagietka został wyniesiony, zamknięty w pokoju gdzieś tam dalej. <laughs> No i co? Przestraszyłeś się? Nie przestraszyłeś?
Tak jak mówiłem, nie przestraszyłem się, bo zobaczył kamerkę, światełko. Gdyby tej kamerki pewnie nie było, to taka sytuacja nie miałaby miejsca. Po prostu on taki jest i tyle.
Myślisz, że skoczyłby stąd?
No, widać było zawahanie, ale myślę, żeby skoczył.
Okej, a gdyby właśnie teraz się na ciebie rzucił, to podjąłbyś rękawice, zawalczyłbyś, w sensie biłbyś się z nim, czy odpuścił?
Znaczy zrobiłbym tak jak na konferencji, czyli jakiegoś kopa mu pewnie sprzedał i tyle. Bo jednak niedługo jest walka, dużo ludzi czeka na tą walkę i nie chciałbym, żeby ona nie doszła do skutku.
Rozmawialiśmy o konflikcie z innymi osobami. Czy możesz jeszcze raz właśnie powtórzyć, kto to by był?
O, Gejuś i Tony BC.
A co to za konflikt?
No, zaczepiają mnie, wyzywają już od kilku lat. Ja mam też fajne teczki na nich, więc myślę, że ciekawie by było.
Okej, powiedz mi, jak twoje przygotowania do tej walki?
Czy do poprzedniej walki nie było przygotowań, a tym razem do tej walki jest bardzo dużo przygotowań, już 10 kilo schudłem do niej, bo mój przeciwnik sobie tak zażyczył. No i myślę, że jest bardzo dobrze, jeszcze nigdy nie było tak dobrze.
Okej, czyli masz duże szanse, tak?
Myślę, że pół na pół.
Aha, czyli nie uważasz, że wygrasz, tylko właśnie, że może wygrać Bagieta.
No zawsze trzeba tak <laughs> uważać, że jest pół na pół. Ja myślę, że jest pół na pół, no. Bo nigdy nie wiadomo, co się stanie.
Bagieta ma też na pieńku z Jasiem Kapelą. Powiedz mi, co sądzisz o tych ich przepychankach ciągłych?
Znaczy, ja jestem po stronie Jasia Kapeli, bo jest to też mój kolega, także... No ja po prostu lubię, jak Jaś Kapela go prowokuje i bekę sobie robi tak samo jak ja z niego, a on się na to nakręca.
A jeśli dojdzie do walki, bo pewnie dojdzie, to myślisz, że Jaś Kapela ma szansę?
No myślę, że szansę ma, bo już pokazał w dwóch walkach, że z większymi przeciwnikami wytrzymywał bardzo długo, nawet jeśli przegrywał, ale myślę, że raczej przegrałby, ale wytrzymałby długo.
Parę słów do przeciwnika poprosimy.
No, słowa mam takie, że niedługo będzie więcej fajnych informacji, na przykład o narkotykach na twój temat na moim Instagramie i filmik z afery budowlanej będzie udostępniony, jak uprawiasz stosunek z kolegą. I na tyle bym zakończył dzisiaj.
Grubo. Dziękuję bardzo.
Dzięki.